Witajcie kochani na kanale Magia i Książki. Ja jestem Gosia i przychodzę dzisiaj z moją kolekcją różdżek. Mamy tych różdżek troszeczkę. Głównie pochodzą one z pudełek od Geek Gear. Natomiast mam też dwie, które kupiłam specjalnie w Warner Bros. Studio w Londynie i chciałabym je po prostu Wam dzisiaj pokazać. Pierwszą różdżkę, którą kupiłam, jest to różdżka Harry'ego Pottera. W zasadzie te dwie różdżki to były takie różdżki, które bardzo chciałam mieć, dlatego właśnie te konkretnie sobie kupiłam. Także różdżkę Harry'ego pewnie znacie. Tutaj ma takie, taką chropowatą rączkę, a tutaj dalej już jest gładka. Także tak wygląda różdżka Harry'ego. Mam różdżkę też Dumbledora. To była też różdżka, którą bardzo chciałam mieć. I to jest ta czarna różdżka. Także tutaj z tym znakiem takie bąbeleczki. To jest jedna z moich ulubionych różdżek. Jest bardzo długa, ale bardzo, bardzo fajna. I one zazwyczaj sobie leżą u mnie na półce w otwartym opakowaniu w taki sposób. Także bardzo fajnie to wygląda. Będąc w Londynie zakupiłam sobie również naszyjnik z różdżką, bo też bardzo chciałam taki naszyjnik mieć. Jest to również różdżka Dumbledora, także jest to coś takiego. Bardzo fajny, długi łańcuch i właśnie różdżka na końcu. Także to, to było też coś, co bardzo, bardzo chciałam mieć. Także to są, to są takie trzy, powiedzmy, że różdżki. No i pokażę Wam również różdżkę, która jest moją różdżką, po prostu. Jest z perłą na końcu i ma takie zawijane drewno tutaj. Jest to Margarita Wand, <laughs> więc w zasadzie jest to po prostu moja różdżka. Perła jest to mm, znak mojego imienia, więc generalnie jest to po prostu moja różdżka. I tą różdżkę by dostałam właśnie w pudełku Geek Gear. Jest ona moją ulubioną różdżką i ja po prostu zawsze Kiedy myślę o różdżce, mojej różdżce, to jest właśnie, właśnie ta. Przenieśmy się teraz może na moją półkę z różdżkami. Tak wygląda moja półeczka z różdżkami. Mam tutaj w zasadzie dziewiętnaście różdżek. Tak jak mówiłam, wszystkie pochodzą generalnie z pudełek od Geek Gear. I tutaj leży moja różdżka. Och, nie spadajcie. Mam je poukładane tak naprawdę na tych karteczkach, które przychodzą z różdżkami. Z tego względu, że lubię wiedzieć, co to za różdżka, jaki ma środek, jak się nazywa, dlatego mam po prostu pozostawione te karteczki. No i poza oczywiście moją ulubioną różdżką jest tutaj też kilka takich, które, które uważam, że są naprawdę świetne. Nie wszystkie lubię, ale, ale w zasadzie są tu różdżki, które najbardziej mi się podobają. Także zaczynając od początku, jest to różdżka tutaj z głową smoczka. Świetna, bardzo mi się podoba. Kolejną mamy z głową lwa. Ostrość, o, teraz jest ostrość. Także tutaj mamy głowę lwa. Kolejna różdżka to jest różdżka, która nie do końca mi się podoba, ale to jest jedna z pierwszych różdżek, którą dostałam w pudełko od Geek Gear, dlatego też mam ją po prostu tutaj, taka geometryczna. Później mamy moją różdżkę. Następna różdżka to jest różdżka z takim właśnie śpiącym smokiem. Kolejna różdżka ma bardzo ciekawy koniec, bo wygląda jak liście, e, takie jakby nierozłożone liście. Także bardzo fajna jest ta różdżka, bardzo też mi się podoba, a końcówkę ma taką ala drewnianą. Kolejna różdżka przyszła w ostatnim pudełku od Geek Gear, e, także jest to taka też roślinna różdżka z owocami. Kolejna różdżka to jest pionek szachowy. Będzie widać ostrość. O, pionek szachowy. Też jedna z moich ulubionych. Jest przepięknie rzeźbiona, fantastyczne zdobienia. Wszystko tak ładnie jest wykonane, że też ją bardzo lubię.
Kolejna jest dosyć prosta. Jest to e, drewno z takimi złoceniami w środku i na końcu jest taka jakby perłowa kula. Kolejna różdżka jest dosyć śmieszna, dlatego że jest to ośmiornica. Takie, wiecie, morskie stworzonko <laughs> oplatające różdżkę. Także fajnie, fajnie to wygląda. Jest bardzo, bardzo zabawna. Według mnie. Kolejną różdżkę to mam tutaj z czaszką. Jest to prawdopodobnie różdżka śmierciożercy, ale wygląda bardzo fajnie. Następna jest z księżycem. Kojarzy mi się z czarodziejką z księżyca. <laughs> Jest generalnie bardzo prosta, ma tylko właśnie księżyc i tutaj na środeczku ma gwiazdki. Kolejna różdżka jest z łapą smoka i taką niebieską kulą. To nie jest moja ulubiona różdżka, to jest jedna w zasadzie z takich, którą lubię najmniej. Kolejna różdżka jest z fioletowym kryształem. Taka z takimi dziwnymi zdobieniami i właśnie kryształkami. Też nie jest to moja ulubiona różdżka. Taka, no, średnia. Następna różdżka jest z, um, z księżycem, z pełnią księżyca i tutaj fazami księżyca również. Także jest dosyć ciekawa, aczkolwiek y, też nie jest to moja ulubiona różdżka. I ona tutaj przechodzi srebro w dół. Następna różdżka to jest y, y, taka w, w zasadzie śmieszny ma wzór, trochę ślimakowy i z tutaj fioletem w środku, troszeczkę jest złota, ale jest bardzo prosty wzór. I ostatnia, którą mam, <laughs> to jest różdżka Hagrida w bardzo malutkim wydaniu. Też jest z pudełka, natomiast jest na tyle fajna, że stwierdziłam, że ją też traktuję jako taką różdżkę kolek- w kolekcji. Także, także tak. Mam także e, różdżkę Luny. Natomiast ta różdżka e, przyszła do mnie e, połamana, natomiast ona nie pochodziła z pudełka Geek Gear, tylko z innego. Mm, I stwierdziłam, że nie ma sensu, żeby ją wymieniać, bo to za długo trwa, za długo szło, a skleiłam sobie ją <laughs> taśmą izolacyjną, tak jak w przypadku Rona. Działa byle jak, ale działa. <laughs> Nie no, żartuję. Ja generalnie tej różdżki używam do mieszania farby, albo kleju, albo pasty. Takich różnych innych dziwnych rzeczy, bo się fajnie sprawdza jako mieszadło. <laughs> Także mam taką e, różdżkę dodatkowo. Na pewno sobie z czasem kupię e, różdżkę po prostu e, Luny już w całości, e, ale, ale póki co taka mi wystarczy. To by było na tyle, jeżeli chodzi o moją kolekcję różdżek. Mam ich w zasadzie dwadzieścia jeden, e, przy czym jedna jest połamana. No i w zasadzie może dwadzieścia dwa, jeżeli liczyć naszyjnik. No ale naszyjnik to naszyjnik e, i nie do końca jest to różdżka <laughs> jako różdżka. Także mm, to jest cała moja kolekcja. Może nie ma ich aż tak dużo, ale, ale ja i tak jestem zadowolona z takiej ilości. E, zwłaszcza, że jest w nich kilka takich, które rzeczywiście mi się podobają. No i przede wszystkim jest moja różdżka. Moja, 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 a to jest w zasadzie najważniejsze. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Dajcie mi znać, e, czy Wy macie jakieś różdżki. Jeżeli tak, to dajcie znać jakie, a jeżeli nie, to napiszcie mi, jaką różdżkę chcielibyście mieć. E, Dajcie znać też, która różdżka z tych, które ja mam na swojej półce, e, najbardziej Wam się spodobała. Dzięki Wam bardzo za uwagę, dzięki że, za to, że tutaj jesteście, że mnie oglądacie. E, Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, do klikania w dzwoneczek, no i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. Także trzymajcie się ciepło. Pa, pa.